Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat podkładu, który może być sporym niebezpieczeństwem w przypadku skór tłustych, problematycznych i trądzikowych, a przede wszystkim zaburzać efekty, które uzyskujecie na przykład w trakcie kuracji przeciwtrądzikowej. Czyli na przykład jeżeli macie trądzik i jesteście w trakcie leczenia na przykład maściami, retinoidami doustnymi, a stosujecie ten podkład, to wszystkie efekty po prostu leczenia możecie zaprzepaścić dzięki temu podkładowi. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Dzisiaj, moi kochani, porozmawiamy sobie na temat podkładu Catrice H D Liquid Coverage Foundation, płynny podkład. I koszt tego podkładu to jest orientacyjnie od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu złotych, powiedzmy sobie szczerze. I teraz przechodząc sobie do składu, bo tutaj opis tego podkładu jest naprawdę bardzo długi, ale tutaj wiecie, to jest podejście marketingowe, także no ja tego nie po prostu czytać nie będę. I tutaj zagłębiając się w skład tego podkładu, wiecie, podkłady mają śmieci. No mają śmieci, no nie oszukujmy się. Ale w niektórych podkładach są takie śmieci, które są w stanie po prostu wywołać duże spustoszenie w skórze, których leczenie może zająć kilka miesięcy. Także naprawdę warto uważać na formuły kosmetyczne i warto się wystrzegać pewnych składników. I tutaj piszę jakby, że produkt może być używany w przypadku skór tłustych, problematycznych, mieszanych. W składzie tego podkładu mamy wodę, mamy zwykły silikon, dimetikon, emolient, łatwo zmywalny, nie ma żadnego problemu, także jak najbardziej on mógł być tutaj po prostu zastosowany. Później mamy talk. Talk jest niewskazany totalnie w przypadku skór tłustych, problematycznych i mieszanych. Totalnie nie. Później mamy P E G dziesięć dimetikone. Na ten temat Wam się wypowiadałem. Jak najbardziej składnik, który ja toleruję, jest w porządku, nie jest dla nas niebezpieczny. Także jak najbardziej pełni funkcję tutaj emolientu. Nie ma żadnego problemu. Później mamy Trimethylsiloxysilicate. Co to jest za substancja? Substancja przeciwzbrylająca, która może wykazywać właściwości silnie komedogenne. Co to oznacza? Czyli może powodować pojawienie się niedoskonałości, wągrów, zaskórników, a nawet trądziku. Tutaj powiedzmy sobie to szczerze. Później mamy polipropylen, czyli mamy tutaj mikroplastik, tylko i wyłącznie mikroplastik, który nam również zapewnia efekt oklejenia skóry. Dodatkowo polipropylen jest substancją szkodliwą dla środowiska wodnego i dla środowiska naturalnego. Nie oszukujmy się, nie ulega biodegradacji. Także tyle w tym temacie. I właśnie główny składnik, który występuje w tym podkładzie, który jest winien niedoskonałości, wyprysków, ropnych bulw, isododekan, pochodna parafiny, która wpływa na zwiększenie trwałości tego podkładu, ponieważ ten podkład wtedy dzięki zawartości isododekanu nie jest taki suchy i nie jest taki tępy.
Jest łatwo rozprowadzalny się na skórze i pozostawia, no takie powiedzmy sobie szczerze, miłe wykończenie. Ale miłe wykończenie to też jest temat po prostu rzeka, ponieważ każda skóra jest inna, każdy z nas ma inną fakturę i strukturę skóry. I właśnie isododekan jest po prostu powodem pojawiania się wyprysków, niedoskonałości i różnych zmian trądzikowych, krostek. Także tutaj mamy ewidentnego winowajcę, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej, ale to nie jest jedyny winowajca. Później mamy cetyl P E G dziesięć P P G dziesięć łamane na jeden dimetikona. Bardzo silny polimer oblepiający skórę i tego już nie mylmy z dimetikonem. Dimetikon, amodimetikone, P E G dziesięć dimetikone jest w porządku. Są to bardzo łatwo zmywalne substancje, także nie ma tutaj żadnego problemu, ale jeżeli my mamy cetyl P E G P P G dziesięć łamane na jeden dimetikone, to już jest silny oblepiacz. Podobny do mikroplastiku, ale jednak tym mikroplastikiem nie jest. Ale, ale działanie i właściwości mają identyczne. W składzie mamy nylon dwanaście, czyli nic innego jak rajstopa w podkładzie, która tworzy nieprzepuszczalną warstwę na skórze, która uniemożliwia przenikanie innych substancji aktywnych i również może powodować niedoskonałości. Po nylonie mamy H D E I, trimethylol, Hexyllactone, Crosspolymer. I teraz uwaga, uwaga, uwaga. Podkreślę Wam ten składnik w opisie filmu. Jest to straszny, straszny, najgorszy z najgorszych rodzajów mikroplastiku. Kochani, ja na temat mikroplastiku mówiłem Wam miliard razy, ale jest to najgorszy rodzaj mikroplastiku. Najgorszy. I ten składnik Wam podkreślę w opisie konkretnie, koniecznie, ponieważ on powoduje właśnie niemiłosierne ból wyropne, wysypki, alergie, podrażnienie, uwrażliwienie skóry, zmiany trądzikowe, zaskórniki, których bardzo jest się ciężko pozbyć. Także winowajcą jest również H D E I, polimer, który w połączeniu z isododekanem, z nylonem tworzy po prostu masakrę. Później w składzie mamy y, zagęstnik, później mamy hydrogen dimetikone, on jeszcze jest znośny, później mamy glicerynę i żeby jeszcze było doskonale, mamy aluminium antyperspirant w podkładzie. I on odpowiada za efekt matujący, żeby ten podkład się nie wyświecał, ale silnie blokuje gruczoły łojowe. Także no tutaj również jest powód i po prostu winowajca pojawienia się kolejnych zmian. I tutaj mamy w synergii mikroplastik, pochodną parafiny, rajstopę, dezodorant, masakra. Później w składzie mamy zagęstnik, zagęstnik, zagęstnik. Jako konserwant mamy fenoksyetanol, później mamy konserwant, regulator P H, zapach i barwniki. I później mamy jeszcze tylko filtr przeciwsłoneczny i tylko tyle. I tutaj, moi kochani, żeby jasno i określić Wam konkretnie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć składników, które bardzo źle wpływają na skórę tłustą, problematyczną, trądzikową.
które powodują niesamowite wysypy, wykwity na skórze. Ale moi kochani, prawda jest taka, a nie inna, że każda skóra jest inna. I kwestia zapychania, pogorszenia się stanu skóry może być u jednego widoczna od razu, na drugi dzień, na trzeci dzień stosowania tego podkładu, a u kogoś innego może być to widoczne za miesiąc, za dwa, za trzy. I im dłużej po prostu nie ma tego efektu, a po dwóch, trzech miesiącach Wam się pojawia taki efekt ostrego zapchania, to zauważcie, że ten efekt jest znacznie gorszy i trudny po prostu do pozbycia się. Ponieważ jeżeli te wszystkie śmieci kumulują się na naszej skórze przez tyle miesięcy i nasza skóra stara się z tym walczyć, ale w pewnym momencie klaps poddaje się i na przykład po dwóch, trzech miesiącach zaczyna się coś ze skórą dziać, zauważcie, że to są bardziej ostrzejsze rzeczy niż tak jakby było po, na przykład po jednokrotnym czy po dwukrotnym zastosowaniu tego podkładu. Wtedy po prostu problem staje się na tyle poważny, że jego rozwiązanie może trwać kilka miesięcy. I tutaj na przykład podkład może na waszej skórze wyglądać dobrze, być pięknie kryjący, wyglądać naturalnie, ale to, że nie wyskoczyło wam po tygodniu, dwóch, czy tam trzech, czy nawet po miesiącu ani jedna krostka, że wam nie wyskoczyła, to nie znaczy jeszcze nic dobrego. Ponieważ to wszystko może się pojawić tak naprawdę w każdej chwili. Nasza skóra się zmienia, komórki się odnawiają, wszystkie różne reakcje mogą się stanąć tak naprawdę w każdej chwili. Także moim zdaniem, moi kochani, ten podkład jest tylko i wyłącznie do wyrzucenia. W mojej ocenie ten podkład jest po prostu niszczycielem ludzkich skór. Tak to nazwę. Niszczycielem ludzkich skór. Również są takie przypadki, że jeżeli nie macie skóry tłustej, problematycznej i mieszanej, macie na przykład skórę bardzo suchą, suchą, naczynkową i stosujecie ten podkład, nagle zauważacie niedoskonałości, z którymi nigdy nie mieliście do czynienia. Właśnie winowajcą jest ten podkład. I tutaj jego odstawienie, konkretna pielęgnacja, złuszczanie naskórka, oczyszczenie skóry jest w stanie wszystko załagodzić. Ale jeżeli są sytuacje podbramkowe, które są bardzo zaostrzone, no to leczenie może być tutaj konieczne. W mojej ocenie podkład nie jest warty nawet zainteresowania, nie jest warty swojej ceny i nie jest warty tych efektów, które daje na skórze. Ponieważ co mi z tego, że on mi da piękne krycie, ale później moją skórę zmasakruje? Nic. Także podkład nie jest warty niczego. Ja wiem, że ten podkład jest lubiany, ale uważajcie na reakcję swojej skóry. W samym składzie tego podkładu tak naprawdę mamy same śmieci, które są szkodliwe również dla naszej skóry, jak i również dla środowiska naturalnego, jak i również wodnego. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Buziaczki. Cześć.